Cześć, z tej strony Maciej Kuchnik. Witam Cię w podcaście Rób WordPressa. Jeśli korzystasz z WordPressa, to na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Cześć, witaj w dziewięćdziesiątym czwartym odcinku podcastu Rób WordPressa. Tematem dzisiejszego odcinka będą takie sygnały ostrzegawcze, które mogą się pojawić przy pracy z klientem i na które moim zdaniem powinieneś zwrócić uwagę po to, aby ta współpraca przebiegała w takim, powiedzmy, niezakłóconym trybie i żeby wszystko dobrze się skończyło i zlecenie było dowiezione zarówno w terminie, jak i z takim poczuciem, że to była dobra robota, którą gdzieś tam wykonałeś i tak, żebyś zarówno ty, jak i klient był z tej współpracy zadowolony. Jeśli potrzebujesz hostingu lub domeny dla siebie lub swojego klienta, jeśli już ta współpraca po wysłuchaniu tego odcinka przejdzie w taki super sposób i jeśli zakończysz projekt z sukcesem, no to oczywiście z pomocą tutaj przychodzi partner mojego podcastu, czyli marka CyberFolks, która oferuje zarówno hosting, jak i domeny. CyberFolks przygotował specjalny kod rabatowy, dzięki któremu możecie kupić hosting WordPress z dwudziestoprocentowym rabatem. Ten kod rabatowy to podcast pisany przez C. Znajdziecie go również w notatkach do tego odcinka pod adresem maciejkuchnik kropka p l łamane na zero dziewięćdziesiąt cztery. Zanim przejdziemy do, do tematu tych sygnałów ostrzegawczych, jakie mogą się pojawić właśnie przy pracy z klientem, to chciałbym też zaznaczyć, że oczywiście nie zawsze te elementy, które gdzieś tam się pojawią, o których będę za chwilę mówił, od razu muszą być jakieś, powiedzmy, negatywne. Natomiast no, te pięć rzeczy, o których tutaj za chwilę powiem, wybrałem na bazie swoich doświadczeń z klientami, które gdzieś tam przez te wszystkie lata udało mi się zebrać. Pierwszym z takich sygnałów, które mogą się pojawić już gdzieś tam albo na etapie jakiegoś ogłoszenia, które zobaczysz, że ktoś szuka na przykład wykonawcy, bądź jakiegoś maila z zapytaniem na jakąś tam konkretną pracę, to jest takie stwierdzenie prosta stronka. I to jest, mam wrażenie, taki klasyk, który przewija się już przez te ogłoszenia od wielu, wielu lat. Natomiast bardzo często właśnie prowadzi do jakichś takich, powiedzmy, cięższych zleceń do realizacji, cięższych pod kątem bardziej takiej współpracy niż pod jakimś tam kątem technicznym, jeśli chodzi o wykonanie takiej strony.
Natomiast zwykle z tego, co widzę właśnie, jeśli klient pisze o prostej stronce, no to gdzieś tam w głowie ma już niski budżet, krótki czas realizacji i tak dalej, a niekoniecznie ma jakiekolwiek pojęcie o tym, jak bardzo jest to skomplikowana rzecz. Ja zresztą w ostatnim czasie też gdzieś tam jak zacząłem rozmawiać o takiej prostej stronce, no to, to tak naprawdę ta prosta stronka to miał być jakiś tam powiedzmy większy system z integracją z kilkoma zewnętrznymi systemami, jakieś płatności, niepłatności, więc no jak widzicie na pewno prostą stronką tego nazwać nie można. I tutaj z tego, co też gdzieś tam życie pokazuje, taki klient przychodzący po prostą stronkę bardzo często właśnie przy nawet prostej stronie jakiejś tam z dosłownie kilkoma podstronami, bardzo często lubi sobie gdzieś tam pomarudzić jeszcze, jest takim klientem upierdliwym, a budżet całego zlecenia zwykle jest bardzo ograniczony, więc tutaj taka rada dla Was, jeśli macie takiego klienta, który właśnie przychodzi po prostą stronkę, no to bardzo dobrze zdefiniujcie sobie zakres, co ta prosta stronka oznacza, no bo jednak tu bardzo ważne, żebyśmy mieli jasno sprecyzowany zakres i gdzieś spisany. Jeśli chodzi o te ustalenia, oczywiście nie musi być to od razu taka papierowa umowa, którą gdzieś tam podpiszecie, wymienicie kurierem. No bo często jeśli to są jakieś tam małe, drobne zlecenia, no to, to może być to problematyczne, ale tak czy inaczej, żeby było to w jakikolwiek sposób spisane, udokumentowane, czyli albo jakiś mail, albo choćby nawet jakaś tam wiadomość na komunikatorze. Po prostu chodzi o to, żeby w jakiejś tam spornej sytuacji zawsze można było do tego wrócić i mieć jakiś punkt odniesienia, jeśli klient na przykład będzie wymagał od Was jakichś tam dodatkowych prac. Kolejne takie stwierdzenie, które jest dla mnie też często takim sygnałem ostrzegawczym, to jest takie stwierdzenie przez klienta, że on oczywiście sam by sobie to zrobił, nie ma problemu, ale nie ma czasu. I o ile to faktycznie jest ten problem, że klient nie ma czasu i po prostu chce oddać realizację jakiegoś tam zadania komuś, kto ten czas ma i za niego to zrobi, dla niego to zrobi, no to nie ma problemu, ale niestety spotykałem się w, przez te wszystkie lata, jak pracuję z WordPressem, z takim podejściem, że za takim zdaniem, że właśnie klient sam by sobie to zrobił, ale nie ma czasu, stało mniej więcej to, że klient jakieś tam pojęcia o WordPressie miał, ale niekoniecznie na dobrym, profesjonalnym poziomie, tylko na przykład kiedyś tam wyklikał sobie ze trzy strony w jakimś page builderze albo kupił motyw na ThemeForestie, odpalił to, wyklikał i no i jakąś tam tą stronę miał na WordPressie zrobioną, zrobił ją samodzielnie, był z niej bardzo dumny. No ale jeśli wchodzimy już w jakieś bardziej skomplikowane rzeczy i klient nam gdzieś tam się wcina w to, jak to wszystko powinno być zrobione, zorganizowane i marudzi nam cały czas, że czemu to tak, a nie inaczej, a Wy na każdym kroku musicie gdzieś tam tłumaczyć i uzasadniać jakieś tam swoje decyzje, swoje wybory, czy to choćby wtyczek, jakich używacie, czy innych elementów, czy po prostu podejścia, jakie zastosowaliście przy konkretnej pracy. No może być tutaj dosyć duży problem i warto gdzieś na samym początku takiej współpracy zaznaczyć, że no, jeśli do mnie przyszedłeś, no to mi po prostu zaufaj, bo, bo wiem, co robię, znam się na tym i chcę dla ciebie jak najlepiej. Myślę, że jeśli postawimy tą granicę wystarczająco wcześnie przy współpracy z takim klientem, no to po prostu nie będzie dochodziło do jakichś tam kolejnych takich incydentów, że klient nam próbuje jakoś bardzo mocno ingerować w projekt, na zasadzie ingerować w to, co nie jest jakby jego odpowiedzialnością, no bo jeśli on nam coś zleca, no to powinien nam zaufać i po prostu zdać się na naszą wiedzę i doświadczenie, tak aby ten efekt finalny był zadowalający. Trzeci taki sygnał ostrzegawczy, który wybrałem do tego odcinka, to jest taki przypadek, gdy klient ma stronę do dokończenia i że gdzieś tam prawie wszystko jest zrobione, ale brakuje jakichś tam powiedzmy trzech czy czterech rzeczy. Klient mówi, no tam godzinka, dwie, trzy roboty i będzie wszystko zrobione. Ty po rozmowie z klientem mówisz, no faktycznie to jest tam niedużo pracy, jakaś tam wtyczka do doinstalowania, parę linijek kodu do dopisania i wszystko będzie działać tak, jak chcesz, drogi kliencie. No i czasem tak jest faktycznie i nie ma z tym problemu, ale tutaj zawsze zanim jeszcze gdzieś tam się weźmiecie do roboty i wycenicie nawet daną pracę, spójrzcie w, przynajmniej w W P Admina czy, czy w źródła tej strony, jeśli to jest coś, coś większego, gdzie jest jakiś tam kod, powiedzmy autorski spoza repozytorium WordPressa, poza jakimiś tam wtyczkami, które gdzieś tam możecie znać po prostu z wcześniejszej pracy z WordPressem, no to zawsze warto zajrzeć, jak to wszystko jest zrobione od środka, no bo czasem się okazuje, że takie kończenie po kimś i poprawianie po kimś no może być takim dosyć trudnym zadaniem, powiedziałbym. Można, krótko mówiąc, bardzo łatwo wbić się na jakąś minę, bo czasem jest tak, że to, co wydawałoby się, że działa i to, co klient uznawał za zrobione, tak naprawdę jest gdzieś tam poklejone na gumę do żucia i, i po prostu jest, bo jest, ale jest to dalece, ale jest to dalekie od poprawnego wykonania jakiegoś tam elementu, co może gdzieś tam rzutować potem na naszą pracę i na te wszystkie rzeczy, które my robimy. No i tu zwykle będzie jeszcze miała miejsce taka sytuacja, że gdy cokolwiek na tej stronie przestanie działać, no to ten klient będzie miał pretensje właśnie do Was, no bo przecież to Wy jako ostatni tam dotykaliście tego kodu, tej strony i po prostu e, nieważne, czy to gdzieś tam było spieprzone, kolokwialnie mówiąc, wcześniej, czy, czy ktoś, kto przed Wami robił tą stronę, zrobił coś tam źle i potem wyszły jakieś błędy, czy zaczęły wychodzić jakieś błędy, które na przykład będą drogie w usunięciu, czy, czy skutki tych błędów wywołały jakieś tam powiedzmy nieprzewidziane koszty, no to taki klient z reguły przychodzi właśnie do Was, no bo przecież to Wy jako ostatni tam grzebaliście przy tej stronie. Więc tutaj zawsze ostrożnie podchodźcie do tego typu rzeczy, tym bardziej jeśli to jest na przykład jakiś sklep, czy tego typu strona, gdzie faktycznie tam te negatywne skutki mogą się przełożyć już na jakieś tam konkretne finansowe straty. Tu zawsze jakiś audyt na samym początku i sprawdzenie, jak to wszystko jest zrobione. Tutaj też oczywiście bardzo przydatnym elementem będzie taka rozmowa z klientem na temat tego, że jeśli to jest już w jakimś tam stopniu zaawansowania zrobione, no to że może tam być zaszyte jakieś, nie wiem, niestandardowe rozwiązanie, coś, czego powiedzmy nie przewidzicie i że ta wycena prac też gdzieś tam może ulec zmianie, no bo zawsze jeśli ten klient na początku był poinformowany o czymś takim, no to potem łatwiej uza- uzasadnić jakąś powiedzmy zmianę ceny, czy, czy powiedzmy dodatkowe koszty, które się pojawiły. No a jeśli się umówicie na X, a wychodzi X plus pięćset złotych na samym końcu i informujecie klienta o tym gdzieś tam dopiero po zakończonej pracy, no to zwykle gdzieś tam klient będzie kręcił nosem. Jeśli już jesteśmy przy kosztach, przy pieniądzach, no to pojawia się taki kolejny punkt jak prace jakieś takie dodatkowe, które nie były uwzględnione w jakiejś pierwotnej ofercie, wycenie, czymkolwiek, na co się umówiliście z klientem przy starcie jakiegoś zlecenia. No bo zresztą to jest bardzo częsty przypadek, że umawiacie się na zrobienie czegoś tam, ale w trakcie projektu jeszcze klient na przykład wpada na pomysł, czy wy na przykład podsuwacie pomysł, że słuchaj drogi kliencie, fajnie by było jeszcze rozszerzyć tą funkcję o to i o to, bo to by się przydało twojemu klientowi, albo to i to by usprawniło proces, nie wiem, zamówienia w twoim sklepie, czy obsługi takiego zamówienia, no wszystko jedno. W każdym razie no jest to jakaś dodatkowa praca, którą musicie wykonać. I tutaj też często się spotykałem z takim podejściem klientów na zasadzie ok, to, no to, to tam nam doliczysz coś za to, jak mówiłem, że tego nie było w, gdzieś tam w tej wycenie, to było nieuwzględnione w wycenie, to tam na zasadzie takiej właśnie luźniej, no dobra, to tam się rozliczymy dodatkowo za to, ale to było takie właśnie na zasadzie ok, rozliczymy się, ale w zasadzie to, to tak ani o konkretnych kwotach nie było mowy, ani o niczym takim. No i tutaj jednym z takich sposobów, które powiedzmy stosuję od dłuższego czasu, no to jest wpisanie w umowie jakiejś stawki za roboczą godzinę, która będzie miała zastosowanie właśnie w takich przypadkach, to znaczy w przypadku prac zleconych jakby spoza specyfikacji, czyli jeśli tam klient zleca jakieś dodatkowe rzeczy, no to po prostu rozliczamy to według jakiejś tam stawki. Natomiast tutaj też bardzo dobrym pomysłem jest zrobienie takiego arkusza choćby w Google Docsie, gdzie będziemy prowadzić taką bieżącą ewidencję tych wszystkich dodatkowych prac i wyślemy po prostu taki arkusz do podglądu dla klienta, tak żeby on zawsze sobie mógł rzucić okiem na, na to, jak te koszty wyglądają, bo nie ma tam wtedy żadnego rozczarowania, informujemy klienta jakby na bieżąco, nie ma takiej sytuacji, że właśnie przychodzi do wystawienia faktury i klient na przykład się dziwi, że skąd tam dodatkowy tysiąc czy dwa tysiące na tej fakturze, jeśli umawialiśmy się tam na x złotych. No a tak to możemy jeszcze też co jakiś tam czas raportować o tym poziomie godzin, które zostały wykorzystane jakby poza budżetem zlecenia. No to się szczególnie przydaje, jeśli pracujemy nad jakimś projektem powiedzmy przez, nie wiem, dwa trzy miesiące, no to wtedy co, nie wiem, co tydzień, co dwa tygodnie można bardzo fajnie gdzieś tam właśnie raportować klientowi te dodatkowe prace. Klient też widzi, co robimy dodatkowo. My też potem nie mamy problemu z rozliczeniem końcowym, bo sam też pamiętam takie sytuacje, gdzie powiedzmy zapisywałem sobie to, co gdzieś tam robiłem, no ale potem właśnie jak trzeba było doliczyć to klientowi, to, to pojawiały się problemy z jakąś tam kalkulacją tego wszystkiego, a tak jak to jest zrobione na zasadzie takiej, że mamy po prostu arkusz, wpisujemy sobie godzinę, potem mnożymy razy stawkę godzinową, wpisujemy na fakturę, no to nie ma żadnego problemu i po prostu na koniec wszyscy wiedzą, co jest za co. Zresztą potem taki arkusz możemy dołączyć do faktury i klient doskonale widzi właśnie, co ile kosztowało, jaki element właśnie spowodował na przykład wzrost kosztów o pięćset, tysiąc czy tam ileś złotych na sam koniec realizacji zlecenia. I ostatni punkt, który wybrałem do tego odcinka, to będzie punkt dotyczący relacji między nami jako wykonawcami, a naszym klientem. No myślę, że nasza branża, jak zresztą branża I T ogólnie rzecz biorąc rządzi się troszkę innymi prawami niż, niż jakieś tam inne branże. Mam tu na myśli to, że bardzo szybko gdzieś tam skracamy ten dystans, przechodzimy na ty z klientem, nieważne czy dzieli nas powiedzmy dwa, trzy, pięć lat, jeśli chodzi o wiek, czy, czy dziesięć, dwadzieścia i tak dalej. I tak samo, czy, czy pracujemy w jakiejś małej firmie, jesteśmy freelancerem, czy pracujemy jakiejś, w jakiejś dużej firmie obracającej ogromnymi budżetami, no to zwykle ten dystans jest bardzo szybko skracany, zresztą czy to z klientem końcowym, czy z jakimiś tam osobami typu właśnie grafik, copywriter i tak dalej. No i tu jest troszkę taka pułapka, że jeśli ta relacja pójdzie troszkę w stronę bardziej przyjacielskiej relacji niż biznesowej, no to może się pojawić problem właśnie choćby z jakimś tam doliczaniem dodatkowych rzeczy, egzekwowaniem swoich należności, no bo jeśli klient poczuje, że po drugiej stronie jest bardziej kumpel niż jakiś tam partner biznesowy, który czeka na kasę, no to też pewnie łatwiej będzie nie zapłacić waszej faktury niż kogoś innego, kto również gdzieś tam czeka w kolejce do, do, do wypłaty swojej faktury, więc tutaj to jest też, myślę, bardzo istotny punkt, żeby jednak dbać o to, żeby ta relacja była na takim poziomie biznesowym i żebyśmy twardo się trzymali tych biznesowych założeń, egzekwowali swoje prawa. Oczywiście na pewno pojawi się też ta relacja taka kumpelska czy przyjacielska, ale jednak wydaje mi się, że powinniśmy zachowywać te nasze granice, nawet jeśli gdzieś tam się zaprzyjaźnisz z klientem i nie wiem, może spędzacie czas wspólnie na jakimś tam hobby czy tego typu rzeczach, no to jednak w tych tematach biznesowych stawiaj jasne granice i, i komunikuj to w jasny sposób, bo to się na pewno przełoży na to, że ta wasza współpraca będzie taka czysta, bez jakichś tam niedomówień i nikt nie będzie tak naprawdę próbował wykorzystać jakby tej relacji do tego, aby ugrać na przykład właśnie jakieś tam dłuższe terminy płatności, niższe wyceny, czy na przykład ugrać jakąś tam dodatkową pracę, za którą ci nie zapłaci. Tutaj akurat jeśli chodzi o ten temat, w moim przypadku bardzo dużo pomogła praca z psychologiem i poukładanie sobie pewnych rzeczy w głowie w taki sposób, żeby właśnie móc jasno stawiać te granice i to była jedna z lepszych rzeczy, która mi się w ostatnim czasie przydarzyła, także polecam też pomyśleć w ten sposób, jeśli masz problem z tym, że gdzieś tam wchodzisz zbyt blisko w relacje z klientami, przez co potem gdzieś te kwestie biznesowe mogą być trudne do, do realizacji, do egzekwowania.
I to było właśnie pięć takich sygnałów ostrzegawczych, które właśnie mogą się gdzieś tam pojawić podczas pracy z klientem. E, oczywiście to, że pojawią się takie elementy, nie musi od razu oznaczać e, jakichś tam problemów, ale e, tak jak mówię, właśnie doświadczenie pokazuje, że często gdzieś właśnie te elementy później, prędzej czy później prowadzą właśnie do raczej jakichś tam negatywnych skutków. Jestem bardzo ciekawy, co wy uważacie za takie sygnały ostrzegawcze. Jeśli dosłuchałeś do tego momentu, to podziel się w komentarzu pod adresem maciejkuchnik kropka pl łamane na zero dziewięćdziesiąt cztery takimi właśnie swoimi, można powiedzieć, sygnałami ostrzegawczymi, które wyłapujesz przy pracy z klientem i które, na które zwracasz uwagę, aby się właśnie nie wbić na minę. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. No i jak zwykle widzimy się za tydzień. Do usłyszenia. Cześć.